Ja to mam pecha, że akurat dostarczają materiał twórcom w dniu publikacji TV Royale wyszło dzisiaj. Ja byłem w pracy od 6 do 18, więc troszeczkę moja reakcja jest spóźniona. Już pewnie wszystko wiecie, ale dokładne odcinki ze statystykami, gameplayami powinny się pojawić na kanałach twórców, więc u mnie też się to pojawi. Z sezonem dokładnym też się u mnie pojawi, więc śledźcie mnie. Postaram się to Wam w miarę ładnie pokazać. I do tego co? Darmowa emotka też jest w tym filmie, więc warto poczekać, bo może darmową emotkę zgarniecie. No to zaczynamy. TV Royale. No i na początek poszły nowe chesty, które się pojawią od przyszłego sezonu. Te Lucky Dropy zostaną zastąpione. Już o tym Wam wspominałem dokładnie, jak to wszystko będzie wyglądało. Też postaram się mniej więcej Wam jutro powiedzieć, ale już dzisiaj wiemy, że Common Lucky Chest, który będzie zawierał tylko karty i złoto. Do tego Magic Lucky Chest, dawny Lucky Drop, czyli będzie to samo co w Lucky Dropie. No i będą sezonowe te skrzynie, będzie dwie sezonowe skrzynie będą. Do tego będą mogły właśnie nowy wygląd, karty, kosmetyki, czempiony, ewolucje, shards, więc no to będzie najlepsza, najlepsza skrzynia. A jak to będzie? Jest taki mały, jeszcze mały trik, ale to dopiero jutro Wam zdradzę, bo nie wiem, czy na filmie było, powiem Wam szczerze, tylko taki szybki przegląd robię. No i powiem Wam teraz tak, zmiana z czempionami, już teraz czempiony będą mogły być dwa na arenie, normalnie są tak samo jak inne karty w kolejce, więc spokojnie możemy już dwoma czempionami grać, ale tylko ostatni czempion, powiedzmy, że rzuciliśmy jednego właśnie Little Prince'a i później rzucamy drugiego Little Prince'a, to ten drugi Little Prince tylko będzie miał aktywne ability. Zresztą widzicie nad tą dwunastką taką koronę i ta korona oznacza, że ten akurat Little Prince jest aktywnym czempionem i jego ability jest aktywny, więc możemy grać normalnie tutaj na slocie czempionami ile razy chcemy, ile nam tutaj wydropi. I do tego, co tutaj jeszcze było najważniejsze, można już czempiony grać poprzez lustro. No i teraz to, co ja bardzo lubię, Merge Tactics. Tutaj w Merge Tactics zachodzą zmiany, będziemy mieli pewne nowości, pewne zmiany, ale to już szybciutko przejdźmy do tego. Najważniejszą zmianą będzie to, że sezony będą się już resetować, więc będziemy mieli reset sezonów. Do tego mamy 7 fajnie nowych kart i powiem Wam, testowałem i te niektóre karty są zarąbiście fajne. Bomber wypada nam z kart na Merge Tactics. No i teraz tak, nowym władcą, który będzie u nas na wieży stał, powraca Królowa Goblinów. Królowa Goblinów będzie w październiku dostępna, bo w listopadzie będzie nowy Ruler Long. A jak on wygląda? A to jest on, to jest taki smoczek. Jak on będzie działał, wszystko się dowiecie też z gameplayu, z filmu. Oczywiście oprócz nowych kart będą nowe cechy, pewne karty troszeczkę pozmieniają swoje pozycje w tych cechach, do tego będą nowe modyfikatory, no ale też jest fajnie dużo poprawionych rzeczy, jeżeli chodzi o wygląd, bo ja już testowałem, widzę, jak to wygląda, no i Może będzie fajnie, ale jest jedno ale. Ale to przy gameplayu. A i oczywiście będą nowe skiny. Skiny mi się podobają w tym trybie. No i w tym sezonie halloweenowym będziemy mieli dwie ewolucje. Pierwsza to będzie armia szkieletonów. Tutaj przywódca armii szkieletonów, dopóki żyje, armia szkieletonów jest nieśmiertelna, czyli trzeba zabić dowódcę, żeby ta armia szkieletonów znikła. No i drugą ewolucją będzie duch, który będzie miał jakichś soldierów. Powiem szczerze, jeszcze tego nie testowałem, bo nie miałem tego dostępne w wersji deweloperskiej. Dopiero widzę to pierwszy raz na tym nagraniu i jak będę miał okazję chwilę przetestować, oczywiście muszę to pod odcinek nagrać, więc gameplay wam puszczę. No i na sam koniec macie tutaj QR kod, który należy zeskanować i dostaniecie w końcu po kilku latach brakującą emotkę, która kiedyś miała się pojawić, ale jej nie dostaliśmy. W końcu ją mamy. Jaką? Zeskanujcie sami, a na YouTubie pod filmem na pewno zobaczycie też link. Na razie, cześć.